Siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was po raz kolejny w Soccer Managerze dwa tysiące dwadzieścia. Jak dobrze pamiętacie, ostatnio początek sezonu zaczęliśmy w fenomenalny sposób, bo jak sobie wejdziemy w nasz terminarz, to mamy także trzy towarzyskie przegraliśmy, a sezon zaczęliśmy w fenomenalny sposób, bo mamy sześć meczy wygranych z poprzedniego odcinka. Dziwne, ale niestety prawdziwe. Bywa, ale to już tak ostatnio właśnie sobie podsumowałem tam chyba w opisie filmu właśnie ostatniego, że to tak zawsze wygląda, że początek sezonu mam fenomenalny, że o spoko, bo mamy klasyczne wygrane, że liderem jesteśmy, a później gdzieś ta drużyna zalicza zjazd. Ja nie wiem, o co chodzi, że zawsze mam początek sezonu fenomenalny, a później mamy taki po prostu perfidny zjazd, że nie możemy awansować do tej drugiej ligi. A fajnie by było właśnie w końcu do tej drugiej ligi awansować, ale niestety innego wyboru nie ma i trzeba się z tą ligą cały czas męczyć. Nie wiem, no jak dziesięć sezonów w jed-, w jednej lidze będę siedział, no to już trudno, nic nie poradzę. Mam w ogóle, w ogóle dwanaście milionów? Wow, skąd ja mam dwanaście milionów? Ciekawe. Nie przypominam sobie, żebym dwanaście milionów uzbierał. Serio, nie przypominam sobie, żebym miał, ale dobra. Może jakieś upgrade są do tego? Nie ma. A Jaut? Jaut Academy? No, też już rozwija, okej. To zostawmy te dwanaście milionów, niech sobie będą na koncie. Bo się przydadzą. <clears throat> Bo się akurat przydadzą. Ewentualnie do jakiegoś nowego transferu. O ile kiedyś mi się uda ten transfer dokonać. Teraz mamy mecz z Victoria Kulm. O, William się rozwinął, spoko. Phillips. Wracasz na ten. Juszkiewicz. O, Miller spadek formy, ciekawe. No to Juszkiewicz, damy ci szansę. Rafinha się chyba rozwinął i Tomi, Tomej się rozwinął. Albo już byli rozwinięci, nie pamiętam. Dobra, ten wraca. Tutaj mamy czeskiego obrońcę, ale czeski obrońca jest raczej będzie do wymiany za Francuza. Chociaż fajnie by było w końcu pościągać jakichś Niemców, bo póki co to mi się klub zrobił bardziej narodowościowy niż niemiecki, bo w ogóle w pierwszej jedenastce nie ma żadnego Niemca, od tego trzeba zacząć. Że na ławce są jacyś Niemcy, ale to są do sprzedania Niemcy. Leo, mogę cię w końcu sprzedać? Nie mogę jeszcze, szkoda. Więc trzeba poszukać jakichś niemieckich młodych talentów. Szukamy w ten sposób. Więc tak, free agent, nationality Niemiec, czyli szukamy Niemców. Deutschland, Deutschland, gdzie jest niemiecki? Tutaj jest. I szukamy. Jest jakiś paslak, więc sobie zakontraktujemy tego typa. dwadzieścia jeden tysięcy chcesz?
Jest jakiś Da Costa, też Niemiec. Też sobie zakontraktujemy, czternaście czterysta. Tutaj jest jakiś Red Rayman, też sobie weźmiemy. czternaście czterysta. Oj, za daleko. Jakiś bramkarz niemiecki. O, weźmiemy sobie. jedenaście sto. Stark. To jest jakiś obrońca, więc sobie też weźmiemy. dziewięć pięćset. Dobra, tutaj jest kolejny bramkarz, ale tego już nie bierzemy. Luwe, o, ma trzydzieści trzy lata. Jest słaby. Jest do tego słaby jeszcze. Herman. No, nie bierzemy. Tutaj mamy takiego typa i sobie go wezmę, bo ma dziewiętnaście lat. Więc zapraszamy do zespołu. sześć czterysta. Dobra. I tu jest jeszcze siedemnastolatek, więc sobie tego siedemnastolatka wezmę. Witamy. pięć tysięcy czterysta. Dobra. I to jest tylko tych, tych kilku Niemców, których sobie po-, pobiorę. Będą na ławce rezerwowej, rezerwowej się rozwijać. Zobaczymy, co z nich wyrośnie. O, fajnie. Już dwie bramki na start, ale Wiktoria Kulm zrewanżowała bramkę. Jest trzy do jednego. Wow. Zaczęliście w końcu coś grać. I Wormer został zawodnikiem meczu. O! trzydziestoczterolatek. On w ogóle powinien być kapitanem. Hmm. Zastanowię się. Kiedyś. Do kapitana mu jeszcze daleka droga. Okej. Czyli tam kilku nowych piłkarzy dostaniemy jeszcze. Bo akurat tutaj jest ten plus, że jak jest koniec okna transferowego, to mogę ściągać chociaż darmowych piłkarzy. Dołączyliście, dołączyliście, więc czekamy na wasz rozwój. I zobaczymy, czy was się będzie opłacało w ogóle gdzieś tutaj wstawić do zespołu. I zostało mi tylko dwa miliony. <laughs> Ile hajsu straconego. Szybko. Szybko poszło. <clears throat> I tutaj gramy sobie do końca października. Póki co mamy cały czas wrzesień, więc spoko. Chemicer F C. Teraz jest następny. Dostaliśmy takiego juniora, ale takiego juniora nie potrzebuję. Ma tylko czterdzieści pięć overalla. I nie ma zbytnich atrybutów.
Następnego dnia, kiedy Kasia Helena kolejny raz próbuje sprowokować kłótnię.
I nie ma zbytnich atrybutów. Dobra. Let's go, maybe. Teraz trening, spoko. Robimy treningi dla naszych piłkarzy.
I teraz Chemicer F C. Spoko. Damy szansę... A Tomei, wejdź sobie. A Rafinha może wejść za Brazylijczyka, bo jest akurat prawoskrzydłowym. Co się może grać jako dowolny piłkarz. Vormer spadek formy chyba. Bo miał chyba siedemdziesiąt cztery, a teraz siedemdziesiąt dwa, więc nie fajnie, nie podoba mi się to. Juszkiewicz fajnie bronił w tamtym meczu, ten się rozwinął, więc dałem szansę. I Williams, ale ty Williams jesteś kim? Ty jesteś... Aha. Ty jesteś playmaker, ale póki co się jeszcze nie rozwinąłeś. Valero się rozwinął, tego jestem pewny. No póki co czekamy, bo na razie nie ma zbytnio co wybierać. Więc czekamy. Zobaczymy, czy, czy coś się rozwiną. Tomei strzelił bramkę już na sam start, ale jest jeden do jednego. Nie fajnie. Czy to będzie pierwszy remis w sezonie? No, pierwszy remis. Miller zawodnik meczu. Ho. Ciekawe. Znowu się powtarzam, tak? Nic na to już nie poradzę. Za dużo powtarzania. Dobra. Ale remis nam jakoś tak zbytnio nie zaszkodził, bo mamy tyle samo punktów co lider, tylko mamy stratę dwóch bramek. Brakuje dwóch bramek, żeby być nad liderem. Zawodnicy, ten bramkarze roku. World Goalkeeper of the Year. Wojciech Szczęsny. Mhm, na pewno. A player? A tych piłkarzy to nawet nie kojarzę. Nawet Elvediego nie kojarzę. Kim ty jesteś? Jo, zawodnik meczu. Ciekawe. W sensie zawodnik roku. Dziwne, że Szczęsny jest tutaj bramkarzem roku. Burki ma jeszcze formę? Wow. Myślałem, że to jest przestarzały piłkarz. Bo Kepa to już na przykład już jest trochę dziwnym piłkarzem. W ogóle on jest takim buntownikiem w Chelsea, bo nie wiem, czy słyszeliście o jego wybrykach w Chelsea, że e, trener postanowił go wymienić na innego bramkarza do serii, serii rzutów karnych i Kepa się z, z tym sprzeciwił, kłócił się z, ty, z tą zmianą, został jednak na boisku i przez to <laughs> przegrała Chelsea puchar jakiś. To był chyba puchar Anglii, jak się nie mylę. Że dzięki Kepie przejebali. E, nie mogę jeszcze upgrade'u zrobić, nie mogę. Super Club Shop. Club Channel, ok. To, to poczekają te upgrade'y. Ale fajnie, że stadion się w końcu zaczął rozwijać. Jakieś upgrade'y do stadionu w końcu poszły, a tutaj chyba trening poszedł. Chyba, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Hertha Berlin chyba w pucharach jakiś gra. Spoko. A upgrade to jeszcze nie mogę zrobić.
Szkoda. Dobra, teraz kolejny mecz to jest... Nie przeczytam tej nazwy, niestety. Sami wiecie, jak ostatnio sobie język łamałem, czytając niektóre nazwy niemieckich klubów i to jest... Eee, ból dupy. What the fuck? Aha, bo ja wziąłem Williama. Dobra. To tutaj jest Tomei, tutaj jest Rafinha, spoko, wszystko git. Od czasu do czasu jakieś zmiany robię, takie inniejsze, nie inniejsze. A damy szansę Valero. Afif, odpoczniesz tutaj na ławce. Tylko Valero jakiś numer dostanie, a dam ci jedenastkę.
Nieźle zaczęłyśmy.
<clears throat>
Oku nam zależy na dobru Michała, tak?
Nie jesteś piłkarzem w pierwszej jedenastce, ale dam ci jedenastkę. Później te numery poprawimy. Dobra, William strzelił, Vormer strzelił. Kalo strzelił. No Spalvis coś nie strzela, Spalvis nie strzela i Juszkiewicz jest zawodnikiem meczu. Bo dwa najważniejsze save'y chyba złapał. Zaliczył w sensie. Nawet jeszcze nie koniec września, a odcinek fajnie się rozkręcił. Czy my będziemy w końcu zmierzali ku liderowi? O, kolejne facility, facility complete. Co to teraz jest? Chyba dalej Club Zone. Hmm? Chyba ta. A nie, teraz szkółka juniorska. Tutaj cztery miliony są. O, to nie mamy póki co hajsu na to. A nie, jest jednak treningi. No to w końcu mamy więcej treningów do wyboru. To jest tylko pół gwiazdki więcej. Bo było chyba trzy gwiazdki, teraz jest pół gwiazdki więcej. I out Akademii na trzy gwiazdki, więc powinniśmy już chyba teoretycznie dostać więcej nowych juniorów i bardziej potencjalnych, ale zobaczymy, czy będzie się opłacało. A, jeszcze w międzyczasie zobaczymy, jak wygląda sytuacja kontraktów. Komu się kontrakty kończą? Miller dwa lata. Froschauer dwa lata. Czyli będzie niedługo trzeba podpisywać nowe kontrakty. Z tymi, co będą na dwuletni. Bo chyba teraz nie podpiszemy kontraktu nad z Millerem, co nie? A nie podpiszemy, dobra. On tylko sto czterdzieści osiem tysięcy weźmie? Pff. Czyli dobra, ty chcesz osiemnaście tysięcy dwieście. Dobra, dam ci ten nowy kontrakt. Z tobą podpiszemy też na pewno chyba nowy kontrakt, tak. Ty chcesz dwanaście siedemset. Bo tutaj to jest chyba coś takiego, coś takiego jak klauzula odstępnego, więc to akurat tylko dwie, prawie trzysta tysięcy weźmie. E, Z tobą podpiszemy chyba też kontrakt, bo też dużo nie weźmiesz, czyli dziewięć tysięcy dwieście. E, Kto jeszcze? Tomei. A Tomei się trochę rozwinął, więc chyba Tomei teraz będzie chciał więcej hajsu. No, trochę więcej. dwadzieścia osiem tysięcy siedemset.
Stało nic wina lidera.
W środku ulicy zaczęłam biec w waszym
I jeszcze Marzinga też za pięcioletni kontrakt. W sumie dam ci czteroletni kontrakt, bo póki co nie widzę w tobie potencjału i miejsca w składzie. Jesteś tylko takim uzupełnieniem, które lepiej się rozwinęło niż główny piłkarz. Czyli nowe kontrakty będą podpisane? Są podpisane. Ok.
Kasi i Werce czują się najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Bez problemu. Ja te kontrakty powinienem podpisywać przed rozpoczęciem sezonu, ale dobra.
Naprawdę tego nie zaakceptuję.
I tak w tej grze jest ten plus, że wszystkie kontrakty kończą się w jednym i tym samym czasie. Chyba w sumie każda umowa tak się kończy. Nie wiem.
Następnego dnia Michał wspólnie z Katarzyną do opery.
Juszkiewicz się połamałeś, serio? No spoko, dobra, luz.
Szczęśliwy, bo udało mu się nakłonić mamę, opiekowały się Weroniką w czasie Wierzy, że w ten sposób matka, tak jak on,
Mamy rezerwowych dużo. Na twoją pozycję. E, znowu z nimi gramy? Czy nie, to jest inna drużyna, nieważne.
się jak wnuczkę.
Czyli skoro Juszkiewicz jest połamany, to Miller na, ten, na bramkę główną, a tutaj rezerwowy bramkarz. Okej, Valero dostał swoją szansę, Afif wraca. I lecimy kolejnym meczem, bo póki co nie mam kogo wystawić. Chyba że Rafinha damy teraz na środkowego. Ty w ogóle kim jesteś? General Forward, okej. O, i teraz zrobili porządek numerowy. Jarłegi, ty dostaniesz numer póki co trzydzieści, bo póki co nie ma co z tą zrobić. Ty dostaniesz numer dwa, ty dostaniesz numer powiedzmy dziesięć, ty dostaniesz numer dziewiętnaście, ty dostaniesz numer siedemnaście, ty dostaniesz numer e, gdzieś tam pozarezerwowy, czyli dostaniesz no, póki co trzydzieści jeden. Bida dostanie numer trzydzieści dwa, Juszkiewicz, ty dostaniesz numer jeden, Valero, ty dostaniesz numer e, trzynaście, bo to mój ulubiony numer, jeśli chodzi o taki pomocniko-napastnikowy.
Chciałabym, Była poważna, więc jednak nie mogłam przestać myśleć o tym zbiegu okoliczności. Gdzieś razem wyjść.
Karnas, ty dostaniesz numer trzy, Davis, ty dostaniesz numer pięć, Williams, ty dostaniesz numer póki co dwanaście,
Mamę z powrotem do domu.
<clears throat> ty dostaniesz numer
Nie wykazały żadnych zmian jego.
dwadzieścia dwa, ty dostaniesz numer dwadzieścia trzy, Rafinha dostanie numer, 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 numer
Jest przekonany,
Sorry, Karol.
yy, dwadzieścia jeden, William dostanie numer jedenaście, Carlo dostanie numer powiedzmy sześć, Miller dostanie numer dwadzieścia, Romulo, Romulo nie sprzedałem? O, Romulo dostanie czterdzieści. Spalwis dostanie numer dziewięć, tak jak zawsze. Faje numer cztery, Afif dostanie numer siedem, Philips dostanie numer e, osiem. Ty jesteś obrońcą, więc ty powinieneś dostać numer...
Wolałabym się w to nie mieszać.
A zrobimy tak, ty dostaniesz numer dwa, Manziga dostanie numer, no powiedzmy piętnaście, A, ty też jesteś, jesteś głównym obrońcą, to... A, Davis. Davis dostanie numer szesnaście, a Vormer dostanie numer czternaście, nie osiemnaście. O, i tak jest git. Dobra, to zrobiliśmy jakiś lekki porządek numerów. Wszyscy są z odpowiedni-, od-, odpowiednimi numerami w pierwszej jedenastce. I chyba dostaniemy w piernicz. Bo jest dwa do jednego dla przeciwnika. trzy do jednego. Ot. Ale Rafinha strzelił karnego, więc coś nowego. Chyba jego pierwsza bramka w sezonie. Co to, to za ten Wiedemann? Że przy-, pierwszy raz przegraliśmy mecz. O, nie fajnie. Chociaż wolę chyba jednak te mecze mieć przegrane gdzieś tam właśnie na początku sezonu, żeby później właśnie ta końcówka sezonu trochę lepiej wyszła dla, dla, dla drużyny. Tak czy siak mamy drugie miejsce, więc fajnie. Tylko nie wiem, co oznacza, oznacza to trzecie miejsce, bo w tamtym sezonie mieliśmy trze-, trzecie miejsce i z tego trzeciego miejsca praktycznie nic, nic nie dostaliśmy. Nie wiem, o co chodzi. <clears throat> Właśnie nie wiem, o co chodzi. Trzecie miejsce żadnego skutku nie przyniosło. Jest zaznaczone jako takie miejsce ważne, ale chyba bezkompletowo. Nie wiem, o co chodzi. Chyba że to jakiś puchar chodzi.
Ale wiedziałam, że to
Nie wiem, nie, niezbytnio interesuję się trzecią ligą niemiecką, więc do końca nie jestem pewny.
Wiedziałam,
Ale na Androidzie to faktycznie mi w Kaiserslautern lepiej wychodziło. Bo teraz coś dziwnego się dzieje z tą drużyną. Że porobiłem transfery, pościągałem nowych piłkarzy, nawet bardziej potencjalnych, rozwijających się, no i dupa. Nie chcą się ten... Nie chcą grać w tej drużynie. Że chcą chyba transferów, ale to trochę dziwna sprawa. Albo kontrakty im nie pasują, nie wiem. Hansa Rostock. No z nimi przegrać nie możemy. To, to już by było upokorzenie dla tej drużyny. Dobra, Rafinha siedemdziesiąt overalla wbił. Fajnie. O, Juragi się rozwinął. Dam ci szansę, stary. Jak przegramy, to przegramy. Nic nowego.
że za
Się nad porażką nie będę przejmował zbytnio. Kalou strzelił ładnie. Dobra. Zdążę się napić? No teraz się zdążę napić. William, bramka. Dobra. <clears throat> Czyli William i Kalou postrzelali. Philips dostał zawodnika meczu, bo jest asysta. Trochę dziwna sprawa. On ma w ogóle dwadzieścia osiem lat? Wow, stary jesteś.
Że Bronisławie jakieś wyrzuty sumienia, że zostawił swoją mamę.
<clears throat> W ogóle czekajcie, sprawdzimy sytuację kontraktów. Więc tak. No, Philips ma trzy lata kontraktu, Kalou trzy lata, Valero trzy lata, Vormer trzy lata. Teraz zobaczymy wiekowców, więc od wieku.
Vormer jest na skraju kończenia kariery. W ogóle kontrakt ma do trzydziestego siódmego roku życia, ale ciekawe kiedy skończy mimo wszystko karierę, bo jest jeszcze później Brades, ale Brades pograć jeszcze pogra, Miller jeszcze pogra, Spalvis jeszcze pogra, Phillips jeszcze pogra, w sumie wszyscy jeszcze pograją. I jest najmłodszy Valero. Villar, Vil, Villarero. Villarejo. O. Nie, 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 nie potrafię wypowiedzieć niektórych nazwisk.
Kochana,
Dobra, jest oktober, więc tylko do, dociągnąć do końca oktober i kończymy odcinek. Więc spoko, wszystko jest super. Szkoda, że nie pisaliście młodych swoich talentów, które tam poznaliście w międzyczasie, bo fajnie by było, jakbyście pisali właśnie jakieś tam propozycje piłkarza, którego mógłbym sobie ściągnąć, ale no jakby nic nie piszecie, no to niestety. O ile w ogóle ktoś to ogląda. Ale taki bramkarz to jest mi niepotrzebny. I taki bramkarz jest niepotrzebny. Zresztą to chyba też zależy, kto jest zainteresowany piłką nożną, ale dobra. Walić to, kto jest czym zainteresowany. Ty chcesz odejść z klubu, tak? A masz w tym momencie chyba... Nie, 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 nie masz kontuzji. Przecież ty, chłopie, masz morale. Ty... Co ty odpierdalasz? Ty weź mnie, typie, nawet nie denerwuj, nie irytuj mnie. Bo kopa ze składu zostaniesz szybszego. No, przecież ty masz morale, ty masz morale tak na średnio, ale morale masz. Halo, co ty odwalasz?
Byłam tak zaślepiona nienawiścią,
Co ty, chłopie, odwalasz, co ty chcesz ode mnie?
że sprowadziłam do domu prawdziwego
Tomej już niezadowolony. A dam ci prawe skrzydło, zobaczymy. A Rafini damy lewe skrzydło. Zrobimy taką jedenastkę. Czyli zrobimy takie trio i zobaczymy, czy będą strzelali, czy nie. Valero też już jest niezadowolony, no kurwa mać. Jak tu nie idzie się wkurwić. Dobra, takie coś. Aż mnie nos zaczął swędzić z, z wrażenia. Dobra, Rafinha strzelił jako chyba lewoskrzydłowy. Bo on jest chyba na lewym skrzydle, co nie? E, tylko Rafinha bramkę strzelił. I znowu Miller zawodnik meczu. Mimo że ma zero save'ów, nic takiego nie zrobił pozytywnego. To jednak jakieś czyste konto zachował. Dobra, świetnie. Teraz Preußen Münster. I znowu mamy straty bramek, tylko czterech bramek brakuje do lidera.
Nowa
Powiem szczerze, że ta drużyna, która jest teraz nad, nade mną, to faktycznie zapierdziela, jeśli chodzi o swoje wyniki. Carl Zeiss Jena. Ciekawe. Ale dobra, zaraz to jakoś ogarniemy. W sumie za, nie, za niedługo mamy z nimi mecz, więc jak uda się z nimi wygrać, to już bez problemu mamy awans na pierwsze miejsce, tylko później z tego miejsca nie stracić. I jeszcze otworzymy free packa. Otwieramy, otwieramy, otwieramy i co dostaliśmy? Gówno dostaliśmy. Tylko dziewięćdziesiąt cztery tysiące. Nie fajnie. Nie podoba mi się to. Dobra, co tak w ogóle tutaj jest? Trening do zrobienia. Dobra, robimy treningi. Let's go. Carl Zeiss Jena jak leci, bo widzę już ich wyniki. Bo widzę już ich wyniki. Zapierdalają, kurwa, po wygraną, jak nie wiem co. Ale my ich tam gonimy, my ich gonimy. Tylko żebyśmy tego meczu nie przegrali. Albo nie zremisowali przypadkowo. Bo w wykonaniu mojej drużyny to jest wszystko możliwe. Dobra, William, wracasz, bo ten się połamał. Czyli Valero może tutaj sobie wejść tymczasowo. A Fif, Spalvis zostaje. Tutaj jest git, git, git. O, Juszkiewicz wrócił, fajnie. To damy szansę Polakowi w tym meczu. O, takie coś. Tylko czemu ta drużyna ma takie słabe morale, to ja nie mam do tego pojęcia. Dobra, let's go. No tak. Oczywiście musieliśmy bramkę stracić, ale Spalvis coś tam odratował. O, Warmer odla-, od-, odratował kolejną bramkę. Jest dwa do jednego. Gonimy. Nawet jeśli nie będziemy liderem ten ligowym, to tak czy siak fajnie by było awansować w końcu do tej drugiej ligi. Bo w drugiej lidze może uda się utrzymać, ale nie jestem pewny. To wszystko jest zależne od tego, jak bardzo sezon potoczy się w kolejnym sezonie. I don't know, stratatata. Dobra, oceniamy piłkarza pozytywnie. Gramy z Eintrachtem Frankfurt, czyli odpadamy najprawdopodobniej, najprawdopodobniej z pucharu. W końcu. Bo to jest ciężki mecz pucharowy, a Juszkiewicz zostaniesz na bramce. Pokaż się z dobrej strony. Pokaż się z dobrej strony. O, jeszcze gramy u siebie na stadionie, to to przegranie nas u, u, u siebie na stadionie to jest, o, to jest za bardzo pewne. No, jeden do zera. Mm. Z pucharów jak zawsze szybko odpadamy. Ja się tym nawet nie przejmuję. Kevin Trapp, zawodnik meczu, aż siedem save'ów zachował. Wow. Dobry bramkarz. Ale był też bramkarzem chyba, jak się nie mylę, P S G przez jakiś okres czasowy. No trudno, odpadliśmy z pucharu. Bywa i tak.
Ale ja się tym nie przejmuję, bo o puchary póki co nie walczę, bo wiem, że w pucharach nie damy sobie rady. Póki co. Bo to jest za daleko. Czy Spalvis teraz się musiał połamać na ten... O, shit. Jak Spalvisa teraz nie mamy, to już jest tragedia. Bo muszę teraz zrobić tak. Tu Spalvisa wyrzucić, a tutaj wstaje Rafinha. Bo Tomej też jest połamany. O, shit, man. Dobra, Valero, dam ci szansę, bo widzę, że jesteś niezadowolony z tego, że siedzisz na ławce. Ten trochę wierci dupskiem. No i tutaj Miller. O, ten się w końcu rozwinął, ale trochę za późno. Dobra, jest wszystko git. No, zrobimy taką taktykę teraz. Jarba, ty dostaniesz czternaście póki co. Póki co, bo nie wiadomo, czy będzie piłkarzem głównym, czy nie. Na razie go dałem, żeby uzupełnić zespół tak w miarę w miarę. William strzelił, fajnie. A ty kim jesteś? Ja cię w zespole mam? A, bo to jest chyba obrońca. I Rafinha też strzelił, więc fajnie. O dziwo, Rafinha też strzelił. Bo piłkarz warty tylko trzynaście milionów póki co. Prawie czternaście. Dobra, jeszcze coś, jakiś mecz jest po drodze? piątego listopada. No dobra, zagramy mecz piątego listopada i to będzie koniec odcinka, bo gramy miesiące do końca, czyli każdy miesiąc musi chociaż raz minąć. Akurat rozegraliśmy cały wrzesień, rozegraliśmy cały październik, więc piąty listopad to jest już tam początek następnego miesiąca, ale przeżyjemy to. Zobaczymy, jak potoczy się nam mecz z Carlsberg Siena, czyli z liderem tymczasowym. Znaczy z aktualnym liderem, nie tymczasowym, bo nie wiadomo, czy wygramy, czy przegramy. Póki co jest liderem ta drużyna. Więc jest trochę strach pod siebie, ale mam nadzieję, że drużyna da sobie radę. Że dru-, eee, nie to chciałem kliknąć. Że drużyna da sobie radę. Co tutaj się znowu rozwinęło? Nie wiem. Nie mamy funduszu na, na upgrade'y. Fajnie. Więc póki co stoimy w miejscu. Dobra. Romulo. A, ciebie chcę, chciałem sprzedać, ale coś nie pykło. Aż dziwne, że jeszcze go nie sprzedałem. Myślałem, że go sprzedałem, ale dobra. Never mind. Czyli tak, wystawiamy na pewno najmocniejszych piłkarzy, których posiadamy. Sorry, Valerow nie w tym meczu. Byś, byś pograł, pograł, ale... O, Tomej wrócił, fajnie. Czyli Tomeja dajemy w to miejsce. I Rafinha, co ci znowu nie pasuje, ty psie jebany?
To naprawdę family, family friendly odcinki. Dobra, damy szansę Tomejowi. Rafinha sobie tutaj posiedzi. Tomej wraca po kontuzji i zobaczymy, czy będzie strzelał, czy nie. Lepsza drużyna od nas na pewno. Są na pewno od, od nas lepsi, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie nie chwalę za to, że jest dwa zero dla nas. No jest dwa do jednego. I co wyjdzie? Jest! Mamy lidera. Chłopaki, mamy lidera. O i Bernardo, Bernardo, Bernardo William aż dwie asysty do tych bramek ten zaliczył. No jednak to jest spoko piłkarz. Wystarczyło mu się trochę rozwinąć i zaczął w końcu grać, więc tak. Sprawdzamy statystyki sezonowe, czyli musimy wejść w tabelę. Statystyki. William. Czwarte miejsce, bo jednak na pierwszym miejscu jest jakiś Kuneckie, co ma dwanaście bramek. Kalou ma sześć bramek. Spalwisa nie ma. Więc dobra. Tutaj sezonie odczytane. Dobra, walić was.
Okazuje się być bardzo agresywny.
Więc dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Zrobię sobie save'a.
Przekonać się Michałowi.
I jeśli macie jakichś piłkarzy, którzy są bezklubowi, czyli po prostu tak zwanych darmowych piłkarzy, że wiecie, za darmo ich ściągnę tam do klubu, możecie pisać w komentarzu i to by było na tyle. Rozegraliśmy dwa miesiące, mamy lidera, udało się wygrać z drużyną, która jest lepsza od nas. Trzymajcie się, z tej strony był XKenKofficial. Nara.